Wiewiórki i bobry. Dzień dobry. 7 dochodzi. Za parę minut ja właśnie wyruszyłem z Ashford. Mam godzinę 11 minut do domu Mariusza Jażdżyka. Gnę do niego, umówiliśmy się na okolice godziny 8. Będziemy jechali na stare amerykańskie lotnisko. On ma tam pozwolenie na farmie, mamy sobie poszukać na tym terenie. Mariusz narzekał, że tam nigdy nic nie wychodziło. Ja się nie dziwię, bo istnieje taka opowieść, która głosi, że lotniska, wiadomo, samoloty lądowały, samoloty miały obsługę techniczną, niejednokrotnie wracały uszkodzone ciężko z działań militarnych w powietrzu. Obsługa też nie przykładała się specjalnie, to chodziło o czas. Nikt nie patrzył, czy wyleje 2 litry ropy na ziemię, czy rozchlapie tamtej benzyny lotniczej. Ziemia została skażona na terenie lotnisk. I słyszałem, że na tych polowych lotniskach, które wróciły pod agrokulturę, pod uprawy, sporo tej ziemi wybierano, bo nie nadawała się do wielu rzeczy, nie nadawała się do hodowli roślin, do uprawy, prawda? Wybierano sporo tej ziemi, wywożono, w jej miejsce trafiała nowa ziemia. No i te lotniska są o tyle trudnym terenem, że to, co wartościowe być może było na nich, to, co było pamiątkami po wojnie, wyjechało. W tej ziemi, która została nawieziona, nie wiadomo, co przyjechało, więc no, nie jest to wdzięczny teren. Ale pogoda dopisuje, ładnie jest. Wczoraj, przedwczoraj padało, więc sygnały będą głębokie. No, trzeba skorzystać. Jest okazja, trzeba skorzystać. Następna nie wiem, kiedy się trafi, więc pędzę do Mariusza i będziemy kopać. Zapraszam na pole.
No my już prawie na polu. Wiewiórki i bobry mówią dzień dobry. Tutaj farmer sobie wyeksponował pozostałości po tym lotnisku, które było na tym jego terenie. Mariusz mi pokazał przed chwilą budynki. Do dziś funkcjonuje tutaj jakaś doświadczalna stacja radarowa. Antenka się kręciła na dachu. Byliśmy pod drugim budyneczkiem. Widziałem zabytkowe zdjęcie, gdzie na balkonie tego budynku stało dwóch żołnierzy. No, natomiast na dachu pozostał do dzisiaj reflektor. I stanęliśmy w takim miejscu, z którego prawdopodobnie to zdjęcie było robione. Niesamowite przeżycie, ale kamera była z tyłu na wanie.
Ale tam pojedziemy, zaraz zrobimy.
Także dzięki Mariuszowi, tak, dzięki Mariuszowi mam fajną wycieczkę w przeszłość.
My tam będziemy chodzić.
No a teraz już na pole i kopiemy dołki.
A my siedzimy z Mariuszem w okopie. Tutaj widzicie. Chłop przy chłopie. Zaglądamy na pole, tam bardzo wysoko zaorane. Na skraju pola taki ładny kościółek, tam za Mariuszem go widać. Wieżyczka. No ale na to pole nie wejdziemy, za wysoka orka. Przemierzyliśmy już dwa, jedno było niesamowicie śmieciowe, a drugie takie bardziej znośne, ale nic w sumie jeszcze nie podnieśliśmy spektakularnego. Wyszły guziczki, wyszły jakieś inne pierdoletki, a na więcej liczymy. W tej chwili liczymy i spadamy. Na razie.
Nie wiem, jeszcze ja. Nie wiem, kiedy Robert opublikuje ten film, ale może przed 17 października, także zapraszamy do Poznania.
No.
Jakby ktoś miał tam na Buna, to jest na twierdzę, tak? To jest twierdza
To jest fort numer 7A.
Fort numer 7A.
Występujemy w jego obronie. Czekaj, bo mikrofonu.
O. Aha, no występujemy w jego obronie jako Reduta. W końcu musimy zacząć troszeczkę działać mocniej, a nie tylko na Facebooku i w Sejmie. I jeżeli któryś z Was, koledzy, koleżanki ma ochotę przyjechać 17 października, gdzieś tak od 9 chyba to się zacznie, 10, będzie sernik, z tego co wiem, Arletka przygotuje. Będzie Radek Biczak, także fajnie, fajnie się tam będzie spotkać i zrobić fajną akcję w bardzo słusznej sprawie.
My wam zazdrościmy, że nie możemy być.
Tak, a my nie możemy stąd, z tego dziadowskiego kraju przylecieć tymi Ryanairami, bo co chwilę nam zaostrzenia dają. O, stoimy w okopach, żeby nas nie było widać. I tyle. Pozdrawiamy, hej, cześć.
Wiatr nam rozrabia. Nic nie było, nic nie było, ale teraz wylazło. I tak bardzo fajnie stanęło. Ja jeszcze nie wiem, co to. Maniek tutaj podszedł.
Nie widzę. O.
Maniek do mnie podszedł. Nie wiem, czy wy widzicie. Jak widzicie, no to zgadujemy, co to może być.
Sixpence.
Nie mów mi, że sixpence.
Czy Wiktoria?
George? A trójeczka, jest trójeczka, nie jest 6, nie jest klątwa.
3.
A z roku 1900 chyba 20. Ja nie widzę bez okularków.
Tak, 1920, ale ładne.
Ale fajnie.
O.
Super. Trójeczka cieszy. Jest sreberko. Jedyny mój dzisiaj fakt.
No i super.
Ekstra. No, ekstra.
Zimno, mokro, do domu daleko. Nie ma szału, Maniek odpoczywa, ja też. Ale coś wam tutaj chciałem pokazać. W ogóle to wyszła mi sprzączka i wyszedł mi guziczek. Wyszedł mi guziczek, o, Maniek mój szpaler znalazł. Parę pierścieni wiodących, bez specjalnej rewelacji, no ale sreberko siadło. Także dzionek zaliczony, a jeszcze nie koniec. Myślę, że jeszcze z godzinkę poszukamy.
Chłopie, jak prezydent.
No, jak prezydent, bo twardy jest jak diabli. Maniek kopie jak prezydent. A co ja chciałem wam pokazać? Chciałem wam pokazać drzewo koronawirusowe. Także tyle w tym temacie.
Wiatr straszny, nie ustaje. Bardzo głośno mówię, żebyście mnie słyszeli. Druga krągłość w dniu dzisiejszym. I powiem wam, taka fajna. Fajna krągłość, jak ją po wyjściu z ziemi już trochę podczyściłem, bo nie byłem pewny, czy to Wiktorka, a pod palcami czułem tutaj takie poważne zgrubienie. Wydawało mi się, że to George trzeci albo czwarty. Nie wiem wyraźnie, ja nie widzę. Wy już pewnie tutaj czytacie Georgius, któryś, trzeci zapewne. No ale nie wiem, w domu obejrzę. Obejrzę w okularach, będę wiedział na 100%. Ale jest fajna, fajna monetka.
No witajcie, witajcie, czy też już żegnajcie, bo to koniec filmu będzie. Co było na polu? Na polu, które leży na terenie, gdzie kiedyś było lotnisko polowe. Widzieliście, szału nie było, Mariusz tam podniósł również kilka guzików. Mariuszowi wyszła jakaś współczesna chyba 10-pensówka, kawałek dzwoneczka janczarka. Także specjalnie fantów nie było. No ja tam narzekać nie mogę, bo sreberko wyskoczyło, no ale tak jak mówiłem na filmie, dwa konkretne fanty przez, nie wiem, kilka godzin szukania. Ale generalnie bardzo śmiechowo było, z Mariuszem zawsze się ubawię, z Mariuszem zawsze pogadam. Szczerze i fajnie, bo to dobry przyjaciel, więc raczej tam nie mamy hamulców, żeby rozmawiać o wszystkim.
Bardzo, bardzo przyjemny wyjazd. Dla mnie on był naprawdę mega. Widzieliście jego fragmenty, te takie bardziej związane z wykopkami, z historią, tudzież z obroną twierdzy poznańskiej. Podobnie jak akcja z Byczyną, twierdza poznańska, Fort 7A. Ruszamy w Byczynie, doprowadziliśmy do tego, że jakieś tam działania zostały podjęte. Mam nadzieję, że nasze działania tutaj przy tym Forcie 7A doprowadzą do tego, że jednak go nie ruszą. Tak by było fajnie. No i tyle ode mnie. Ja dziękuję Wam za uwagę serdecznie. Bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się często. Na Facebooku trwa akcja dla Szymona, ostatnie podrygi tej akcji, licytacja wykrywacza, aukcja na srebrną sztabkę i 4 października licytacja drugiej licytacja. Loteria drugiej sztabki srebra. Także zapraszam Was, widzicie, zamotałem się. Zapraszam Was, tam jeszcze warto pomagać, także milutko. Zbliżyliśmy się bardzo znacznie do kwoty 4000 funtów. Te osoby, które śledzą mój profil na Facebooku, mają świadomość, że dzieli nas od 4000 funtów już tylko 60. Pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie, bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się często, hej.